Witajcie na kanale TDI TV Tygodniowa Dawka Informacji. Dziś zabierzemy Was w podróż przez jedno z najpotężniejszych trzęsień ziemi w historii współczesnych pomiarów. Zaczniemy na Kamczatce, gdzie ziemia przesunęła się o 2 metry, a fale tsunami popędziły przez cały Pacyfik, docierając od Japonii przez Hawaje aż po Amerykę Południową. Dowiecie się, jak wyglądały godziny po wstrząsie, co wydarzyło się w portach, bazach wojskowych i na wybrzeżach tysięcy kilometrów od epicentrum. A jeśli chcecie poznać pełny obraz tej katastrofy, zostańcie z nami do końca. Lipiec 2025 roku przyniósł jeden z najpotężniejszych wstrząsów sejsmicznych w historii współczesnych pomiarów. W nocy z 29 na 30 lipca, dokładnie o godzinie 23:24 i 52 sekundy czasu UTC, czyli tuż po 11 rano czasu lokalnego na Kamczatce, ziemia zatrzęsła się z siłą 8,8 w skali Richtera. Epicentrum znajdowało się około 120 km na południowy wschód od Petropawłowska-Kamczackiego, na głębokości niespełna 20 km w strefie subdukcji kurylsko-kamczackiej. Było to najsilniejsze trzęsienie w regionie od czasu katastrofalnego wstrząsu w Japonii w 2011 roku i jedno z 6 najpotężniejszych, jakie kiedykolwiek zarejestrowano.
Tall buildings. The incredible footage was captured. In Mezanuma, this video shows the water rushing over an 18-foot seawall in
Początkowe raporty amerykańskiej służby geologicznej USGS wskazywały magnitudę 8,0, jednak już w ciągu kilkunastu minut po analizie pełniejszych danych została ona skorygowana do 8,8, co jest typowe dla tak dużych wstrząsów, gdy początkowe algorytmy nie są w stanie od razu uchwycić pełnej energii zdarzenia. Zaledwie 9 dni wcześniej w tym samym rejonie odnotowano wstrząs o magnitudzie 7,4, a po głównym trzęsieniu w ciągu kilku dni zarejestrowano ponad 600 wstrząsów wtórnych, w tym jeden o sile 6,9. Mechanizm zdarzenia wskazuje na typ megathrust, gwałtowne przesunięcie płyty pacyficznej pod płytę północnoamerykańską. Według rosyjskich geofizyków południowa część półwyspu przesunęła się w wyniku tego wstrząsu o blisko 2 metry w kierunku południowo-wschodnim. Modele USGS pokazują skalę zjawiska. Obszar przesunięcia obejmował około 600 km długości i 200 km szerokości, a w najbardziej aktywnym fragmencie skały przemieściły się nawet o 14,5 metra w pionie. Średnie przemieszczenie wyniosło od 2,5 do 3 metrów. Tak potężny ruch skorupy ziemskiej natychmiast uruchomił systemy ostrzegania przed tsunami na całym Pacyfiku. Alarmy ogłoszono w Rosji, Japonii, na Hawajach, w Ameryce Północnej i Południowej oraz w wielu państwach Oceanii. Łącznie obejmowały one nawet 3 miliony osób, w tym blisko 2 miliony ewakuowanych w samej Japonii.
Na Hawajach włączono syreny alarmowe.
Fears in Hawaii, more than 3,000 miles from the epicenter.
Dla wielu mieszkańców był to pierwszy taki sygnał w życiu, a nagrania z tego momentu szybko obiegły media społecznościowe.
Sirens blared Many residents and tourists to move away from the coast.
Na Hawajach zarejestrowano fale sięgające do 1,7 metra, a w Japonii około 1,3 metra.
Honolulu, higher ground anything above the fourth floor.
W portach Kamczatki i na Kurylach miejscami ponad 4 metry, a w Siewierokurilsku i na wyspie Shumshu lokalny run-up sięgnął nawet 6 metrów.
It's what officials there call a vertical evacuation, where those safe in their rooms down on the gridlock below. Evacuation routes were clogged in
Na amerykańskim wybrzeżu Pacyfiku fale były mniejsze, ale w Crescent City w Kalifornii spowodowały około $1 miliona strat w porcie. Pierwsze dane o fali pochodziły z boi DART, które w ciągu kilkudziesięciu minut od wstrząsu zarejestrowały amplitudę 0,85 metra, drugą największą wartość w historii systemu, ustępującą jedynie rekordowi z 2011 roku w Japonii. Informacje z trzech boi pozwoliły w ciągu godziny kilkakrotnie skorygować prognozy wysokości fali i jej potencjalnego zasięgu. Mimo że w wielu miejscach tsunami okazało się słabsze niż przewidywano, eksperci podkreślają, że nie oznacza to błędu systemu, a przygotowanie mieszkańców oraz ewakuacji zapobiegły tragedii.
Those safe in their rooms looked down on the gridlock below. Evacuation routes were clogged in Waikiki and away from the airports, where dozens of flights were canceled.
Fala przebyła tysiące kilometrów, docierając do wielu zakątków Pacyfiku. W Japonii osiągnęła wysokość około 60 cm, mierzono ją m.in. w Hamanace i porcie Kuji. Tam ewakuowano setki tysięcy ludzi, zamknięto porty i lotniska, a promy i pociągi zatrzymano. Niestety w prefekturze Iwate zginęła 58-letnia kobieta, która spadła z klifu podczas ewakuacji. Kilkanaście osób trafiło do szpitali z urazami oraz udarami cieplnymi. Elektrownie jądrowe, w tym Fukushima Daiichi, nie odnotowały żadnych awarii. Na Hawajach fale o wysokości 1,7 metra sparaliżowały życie na wybrzeżach. Władze wprowadziły ewakuację, a ruch uliczny w Honolulu został całkowicie zakorkowany. Część linii lotniczych odwołała loty, jednak już następnego dnia funkcjonowanie archipelagu wróciło do normy. Na Alasce i zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych fala nie wyrządziła poważnych szkód, choć w Kalifornii w Crescent City uszkodziła fragment portu. W Ameryce Południowej, m.in. w Chile, Peru, Ekwadorze i Kolumbii, ogłoszono ewakuację i zamknięto porty. W Polinezji Francuskiej, m.in. na wybrzeżach Marquesas, fala osiągnęła 2,5 metra, co również skłoniło władze do wydania alarmów. Na Kamczatce i Kurylach wstrząsy spowodowały poważne lokalne zniszczenia. W Elizowie zawaliła się część dachu terminalu lotniczego, uszkodzeniu uległy mury przedszkola, a w wielu miejscach przerwana została dostawa prądu i łączności.
W Siewierokurilsku woda zalała port, uszkodziła zakład rybny i budynki mieszkalne, a ponad 90% kominów przewróciło się lub popękało. Ogłoszono tam stan wyjątkowy, ewakuując około 2700 mieszkańców. Międzynarodowe zdjęcia satelitarne ujawniły uszkodzenia w strategicznej bazie okrętów podwodnych w Rybachii, gdzie oderwał się fragment pirsu, choć rosyjskie władze nie potwierdziły skali szkód. Kilka dni po trzęsieniu ziemi region doświadczył niezwykłego zjawiska wulkanicznego. Po niemal 500 latach milczenia wybuchł wulkan Kraszeninikow, wyrzucając kolumnę popiołu na wysokość 6 km. W tym samym czasie aktywność wykazało jeszcze co najmniej 5 innych wulkanów, w tym Kłyczewska Sopka, Szywiełucz, Bezimienny, Karymski i Awaczyński, a Multnowski odnotował wzrost aktywności bez pełnej erupcji. Geolodzy oceniają, że tak szeroka jednoczesna aktywność wulkaniczna w regionie jest bezprecedensowa i może być bezpośrednio związana z zaburzeniami tektonicznymi po wstrząsie. USGS ostrzegł, że w pierwszym tygodniu po głównym wstrząsie istniało 96% szans na kolejne trzęsienie o sile co najmniej 6, a prawie 1/4 szans na wstrząs powyżej 7. Możliwość kolejnego trzęsienia o sile 8 lub większej oceniano na około 2%. Eksperci zwracają uwagę, że tak silny wstrząs mógł zwiększyć napięcia tektoniczne wzdłuż całego pacyficznego pierścienia ognia, co budzi obawy o przyszłe zagrożenia, zwłaszcza na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Choć tegoroczny kataklizm był porównywalny siłą do trzęsienia z 1952 roku, które pochłonęło tysiące ofiar i wywołało 18-metrowe tsunami, tym razem skutki okazały się zdecydowanie łagodniejsze. Było to możliwe dzięki lepszym zabezpieczeniom budynków, sprawnym procedurom ewakuacyjnym i błyskawicznemu działaniu systemów ostrzegania, których rozwój po wcześniejszych katastrofach przynosi dziś realne efekty. Mimo to wydarzenia z przełomu lipca i sierpnia 2025 roku są kolejnym dowodem na to, że w strefach aktywnych sejsmicznie spokój jest zawsze tylko ciszą przed kolejnym wstrząsem, a utrzymanie gotowości, zarówno technologicznej, jak i społecznej, pozostaje kluczowym elementem bezpieczeństwa. To, co wydarzyło się na przełomie lipca i sierpnia 2025 roku, jest kolejnym przypomnieniem, że natura wciąż potrafi zaskakiwać i testować naszą gotowość. Kamczatka, Japonia, Hawaje, Alaska, Chile. Każdy z tych miejsc odczuło skutki tego samego wstrząsu. A mimo że tym razem udało się uniknąć katastrofy na miarę 2011 roku, nikt nie ma wątpliwości, że podobne zagrożenia powrócą.
Jeśli interesują Was historie, które pokazują, jak bardzo nasz świat jest ze sobą połączony, od sejsmicznych głębin po fale tsunami na drugim końcu globu, subskrybujcie TDI TV Tygodniowa Dawka Informacji. Kliknijcie dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się tym materiałem ze znajomymi. To dla nas ogromne wsparcie i sposób, byśmy mogli dostarczać Wam kolejne rzetelne i szczegółowe relacje z wydarzeń. Do zobaczenia.